Cześć, witam wszystkich na kanale Pierwszy Grosz, czyli miejscu, w którym dowiecie się, jak i gdzie zarabiać swoje pierwsze pieniądze, wykorzystując do tego internet. No i dzisiaj mam dla Was przygotowany film na temat zarabiania w internecie bez osiemnastego roku życia, czyli nie musicie mieć po prostu tych osiemnastu lat skończonych, aby sobie na stronach, które dzisiaj Wam pokażę, zarabiać. Z racji tego, że tutaj na tych wszystkich stronach jest możliwość wypłaty na PayPala, więc, więc tak jak powiedziałem, nie ma konieczności, żeby ten wiek osiemnastu lat był ukończony. Możecie sobie zarabiać troszeczkę wcześniej, no i później gdzieś tam na tego PayPala wypłacać. Przedstawię Wam tutaj kilka stron, z których ja osobiście sobie korzystam. Co jakiś czas gdzieś tam wypłacam. No i oczywiście cały czas na tych stronkach mniej lub więcej działam. No i pierwszą stronką, którą Wam przedstawię, jest stronka, na której po prostu w sumie na wszystkich tych stronach jest taka sama zasada, no bo trzeba wykonywać różne zadania i za te wszystkie zadania, które na tych wszystkich stronach sobie robimy, które wykonujemy, no to otrzymujemy punkty lub od razu po prostu pieniądze, które możemy sobie automatycznie wypłacić. No i pierwszą taką stronką, którą ja osobiście polecam i korzystam, jest to, jest to stronka Gry na Plus, już, już od kilku ładnych lat funkcjonująca na rynku, no i wypłacalna tutaj za, <clears throat> za dzienny, dzienne logowanie na tej stronie. Nawet nie musicie nic robić, tylko po prostu takie koło tutaj macie i na tym kole możecie sobie zakręcić i oczywi-, oczywiście za to otrzymujecie te punkty, a punkty te możecie wymienić sobie właśnie na przelew na PayPala. Mm, zaraz Wam pokażę, jak to tutaj wygląda. Widzimy, że, że mamy możliwość wypłaty właśnie na PayPala, więc jak sobie tam jakieś minimum do, do wypłaty uzbieramy, no to możemy sobie wypłacić. Tutaj minimum to jest dziesięć, dziesięć dolarów akurat na tej stronie. Ja przyznam się osobiście, że kilka razy stąd, y, od-, odbierałem nagrody, ale ja, mm, osobiście sobie, mm, brałem gdzieś tam jakieś, jakieś losowe klucze do, do gry na Steamie, więc, więc parę razy, tak jak widzicie, udało mi się z tej strony właśnie takie nad-, nagrody odebrać. I raz nawet trafiłem, mm, trafiłem chyba grę, która miała równowartość dwudziestu dolarów, także, także jak dla mnie spoko. Z tej strony akurat zbieram sobie właśnie te punkty i co sześćset punktów mogę sobie tutaj wypłacać i zamieniać na przykład na te klucze do, do Steamu. Także zasada jest prosta na tej stronie. Oczywiście robimy sobie nagrody, y, robimy sobie różne zadania. No i za te zadania dostajemy te punkty właśnie, których ja aktualnie tutaj na tej stronie mam prawie czterysta. No i później albo sobie coś wybieramy, co nas interesuje z tych nagród, albo po prostu wypłacamy na nasze konto PayPal. Także tak się tutaj to prezentuje, jeżeli chodzi o pierwszą stronę. Yy, Druga strona jest jeszcze bardziej atrakcyjna, bo w sumie na niej Na niej tak samo można sobie zlecać wypłaty na PayPala, tylko że tutaj można sobie robić przelewy za jednego dolara. Czyli tak naprawdę za wykonanie jednej lub nawet dwóch jakichś tam ankiet na stronie lub wykonanie jaki-, jakichś różnych zadań mamy już minimum do, do wypłaty. No i w sumie zasada jest taka sama. Zbieramy sobie właśnie te punkty, które tutaj mamy. Ro-, wybieramy nagrodę, jaką na, jaka nas interesuje. No i możemy sobie później zlecić wypłatę tak samo na PayPala. Także jedną właśnie z zalet tej strony jest to strona EarnWeb. Yy, może jest to właśnie, że, że to minimum do wypłaty na tej stronie jest, jest niskie, a zasada działania tej strony jest taka sama jak poprzedniej, czyli po prostu wykonywanie różnych, różnych zadań. Więc tutaj na, tej, na temat tej strony nie ma się co za bardzo mm, wypowiadać, no bo, no bo działa ona tak samo jak poprzednia, jest ona na takich samych zasadach, więc ustawiacie sobie jakiś cel, który chcecie osiągnąć, no i później za te monety, które macie tutaj na stronie, możecie sobie mm, zamieniać właśnie na albo jakieś przelewy do, do, do PayPala lub pewnie jakieś różne inne y, nagrody, tak jak tutaj ja sobie akurat wybrałem cel na PayPala, ale tutaj widzicie, że macie różne inne możliwości, możecie jakieś, nie wiem, karty podarunkowe do, do League of Legends, no różne, różne możliwości są, nawet do Xboxa widzę karty podarunkowe, także coś dla kogoś zawsze interesującego się znajdzie. No i kolejną stronką, którą chciałbym Wam pokazać, na której można sobie hmm, troszeczkę zarobić, jest to stronka iSense, już funkcjonująca chyba od piętnastu lat, wypłacająca od piętnastu lat. Także tutaj zasada jest taka sama. Po prostu za wykonywanie zadań, ankiet lub jakichś innych czynności na tej stronie otrzymujemy mm, dolary, wynagrodzenie w dolarach. No i później jak macie na swoim koncie jakieś tam mm, środki do wypłaty, to po prostu klikacie cash out. No i tutaj macie przelew na PayPala również dostępny od dziesięciu dolarów. Czyli tutaj to minimum do wypłaty jest troszeczkę większe, ale w sumie, <clears throat> w sumie stronka jest stabilna, więc nie ma obawy, że musicie, musicie tutaj wszystko zbierać na, na już, na teraz, tylko po prostu jakoś tam w czasie sobie rozłożyć to zbieranie tych środków na tej stronie i dopiero później zlecić, zlecić wypłatę. Oczywiście macie tu dostępne ankiety, różne oferty, tak jak na podobnych tego typu stronach. No i tutaj właśnie macie różne zadania do wykonywania poprzez ankiety, po, pogranie w różne gry. Także ogólnie, tak jak powiedziałem na początku, zasada działania tych stron jest taka sama. Po prostu trzeba troszkę chęci, żeby czas poświęcić na tych stronach, żeby sobie troszkę z nich wyciągnąć. Także tak się to prezentuje, jeżeli chodzi o kolejną stronę. Następną, jaką chciałbym Wam przedstawić, jest strona FreeCash, również posiadająca mm, dość niskiej, dość niski poziom wypłat, bo tutaj też bodajże jest mm, możliwość wypłaty od pięciu pięciu dolarów. Tak jest, pięć dolarów trzeba na PayPala uzbierać, żeby, żeby wypłacić. Także, <clears throat> także nie ma tutaj też jakiejś filozofii. Oczywiście na początku za rejestrację na tej stronie otrzymujecie również bonus, na, na który możecie zgarnąć nawet chyba do dwustu pięćdziesięciu dolarów. Oczywiście jest to bardzo trudne i wypada bardzo rzadko, ale tak naprawdę zawsze warto spróbować, może akurat się uda. Jest taka po prostu na początku skrzynka do, do otworzenia po rejestracji, po rejestracji i ta skrzynka po prostu daje Wam jakieś tam losowe, losowe nagrody. Także zasada tak, taka sama jak na poprzednich stronach. Mm, minimum do wypłaty troszeczkę większe, bo tak jak powiedziałem, pięć dolarów na PayPala. No i to samo co na poprzednich stronach, czyli, czyli po prostu wykonywanie zadań, ankiet, granie w różne gry lub inne jeszcze jakieś czynności. Także to jest kolejna stronka, na której można sobie na pewno zarobić. Trzeba, tylko trzeba poświęcić troszeczkę czasu. Tutaj widzicie, w wizycie nawet macie zadania za dziewięćdziesiąt sześć dolarów, także to już jest dość spoko sumka. No ale wiadomo, jak się bardziej wgłębicie w jakąś z tych poszczególnych stron, które ja wam teraz przedstawiam, no to pewnie na, na każdej z tych stron lub prawie na każdej możecie znaleźć właśnie zadania z taką ilością, w sumie w taką, z taką sumą do zgarnięcia, więc trzeba tylko posiedzieć, poszukać. No i tyle w sumie. No i chyba ostatnią stronką, którą mam wam do zaprezentowania, jest strona Rewarding Ways, czyli po prostu kolejna, która mm, wypłaca za wykonywanie poszczególnych czynności na stronie, czyli takie jak ankiety, jakieś gry, no i w sumie to samo co na innych tego typu stronach. Także jak widzicie, no jakiegoś wielkiego wyboru w internecie, żeby jakoś tak bez osiemnastego roku życia zarabiać, nie ma, nie ma zbyt dużo, ale zawsze znajdzie się jakieś, jakieś strony, które taką możliwość oferują właśnie zarabiania dla osób, które tych osiemnastu lat nie mają skończonych. Tutaj oczywiście też na tej stronie jest możliwość wypłaty na PayPala, tylko że tutaj mm, jest wypłata od jednego, jednego dolara. Ja tutaj akurat z tej strony wypłaciłem ponad dwa dolary. No i w sumie to też jest właśnie fajne w tej stronie, że, że to minimum do, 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 do wypłaty jest po prostu takie niskie jak na tej stronie EarnWeb. I w sumie to jest bardzo atrakcyjne, no bo tak naprawdę po paru, paru zadaniach możemy sobie od razu zlecić wypłatę z poszczególnej strony. Także jak powiedziałem, no, funkcjonalność tych stron jest na takiej samej zasadzie. Jak ktoś chce, to może skupić się na jednej stronie. Jak ktoś lubi się bawić, no to po prostu na kilku stronach założyć sobie konto i działać, a później wybierać sobie mm, atrakcyjne dla Was nagrody dla poszczególnych stronach. Oczywiście, tak jak powiedziałem, na każdej macie możliwość wypłaty na PayPala, więc możecie śmiało korzystać. Oczywiście link do każdej z tych stron znajdziecie w opisie filmu, jeżeli chcecie, użyjcie tych linków, jeżeli nie, no to nie. No i myślę, że z mojej strony to będzie na tyle w tym filmie. Także ja mam nadzieję, że się z Wami słyszę, widzę w kolejnym materiale na temat zarabiania przez internet. No i co, do usłyszenia, do zobaczenia, na razie, hej.